Ja to proszę pana, mam bardzo dobre połączenia. Wstaję rano za 15 trzecia. Latem to już widno. Za 15 trzecia jestem ogolony. W się wieczorem. Śniadanie jadam na kolację, tylko staje i wychodzę. No ubierasz się pan. Płaszcz, jak pada. Opłacamy się rozbierać po śniadaniu. A, fakt. Do PKS mam 5 km. O czwartej za piętnaście jest PKS. I zdążasz, pan? Nie, ale i tak mam dobrze, bo jest przepełniony i nie zatrzymuje się. Przystanek kiedy do mleczarni. To jest godzinka. Potem szybko wiozą mnie do Szymanowa. Mleko, wiecz pan. Badaj szybszy transport. Inaczej się zsiada. Trzymanowiec siadam, znoszę bańki i łapię kadę. Na ochocie w elektryczny do stadionu. A potem już mam z górki, bo tak. 119, przesiadka w trzynastkę, przesiadka w 345 i jestem w domu. Znaczy w robocie. I jest za piętnaście siódma. To jeszcze mam kwadrans. To sobie obiad jem w bufecie. To po wajrancie już nie muszę zostawać, żeby jeść, tylko prosto do domu. I góra 22.50 jest też z powrotem. Gole się, jem śniadanie i idę spać.